Tu centrala Sable. Proszę o meldunek z East Village. Transporter Oscar pod ostrzałem! To demony!
Moi drodzy, wiecie, że jestem otwarty na inny punkt widzenia, no więc po tym, jak oficer policji zwrócił mi uwagę, że moje wpisy na temat Spidermana w mediach społecznościowych są ostre i jak wszystko stało się wiralem, i jak ludzie nie mogli się po prostu zamknąć, chętnie porozmawiam z policją. Proszę.
Dzięki za zaproszenie. Więc tak, braliśmy udział w strzelaninie z facetami, którzy nie mieli nic do stracenia. Mieli gdzieś, czy wszyscy zginiemy. I ktoś na pewno by zginął, gdyby nie Spider-Man.
Okej, niech tak będzie. Nie twierdzę, że on nigdy nie robi nic dobrego. Mówię, że stwarza więcej problemów niż ich rozwiązuje. Policjant musi ukończyć akademię, prawda? Przejść morderczy trening, trzymać się pewnych zasad.
Ta, ale on chyba też wie, co robi.
Tym razem się udało, ale skąd mamy pewność, że następnym razem Spider-Man nie doprowadzi do kolejnych zgonów?
No, ale nigdy się tak nie stało.
Wygląda na to, że musimy się zgodzić co do tego, że się nie zgadzamy. Dziękuję i do widzenia!